Nie, przestań, błagam, proszę. Przestań, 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 nie, proszę. Przestań, to łaskocze. Jak ja cię zaraz wytarmoszę, ty kozico wredna.
Zostaw go, przeklęty sukubie. Ramont, odsuń się od niej.
Spokojnie, nie dzieje mi się żadna krzywda, ja tu sam.
Nie wiesz, co mówisz. Rzuciła na ciebie urok.
Bzdura. Nie muszę rzucać uroku, żeby ci chłopcy do mnie przychodzili. Ja rzucam urok, żeby stąd poszli. Tylko Ramont był na tyle miły, że pozwoliłam mu zostać.
Nie wierzę w twoje kłamstwa i nie dam się zwieść twoim plugawym wdziękom. Zabiję cię tu i teraz.
Spotkałem na szlaku wiele sukubów. Mało który chciał ludziom zrobić krzywdę z premedytacją, ale każdy w końcu zabijał. W chwili zapomnienia wysysał z kochanków energię do cna.
Nie ona, ona jest inna.
Zejdź mi z drogi i nie przeszkadzaj.
Coście zrobili?
Uratowaliśmy ci życie, Ramont.
Co ty pieprzysz? Ona nigdy by mnie nie skrzywdziła, nigdy!
Przestań się okłamywać. Sukuby żywią się ludzką energią, to w końcu zawsze oznacza śmierć.
Życie w końcu oznacza śmierć. Pierdolcie się, mordercy!
Niebywałe. Naraziliśmy dla niego życie, a on nas wyzywał.
To się zdarza częściej, niż byś przypuszczał. Wybacz, ale muszę wrócić do swoich spraw. Jak myślisz, gdzie mogę znaleźć ten cholerny kurzy ślad?
Widziałeś ten las. Jest ogołocony ze wszystkich kwiatów. Od stokrotek po kaczeńce. Myślę, że to jej sprawka. Gdzieś się znosiła, gdzieś niedaleko. Bywaj, Wiedźminie. Dzięki za pomoc i powodzenia.
Piżmo i pyłki kwiatów, mocny zapach. Zaprowadzi mnie do jej leża.
<laughs> Przestań, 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 nie, proszę! Przestań, to łaskocze! Jak ja cię zaraz wytarmoszę, ty kozico wredna!
Zostaw go, przeklęty sukubie. Ramont, odsuń się od niej.
Spokojnie, nie dzieje mi się żadna krzywda, ja tu sam.
Nie wiesz, co mówisz. Rzuciła na ciebie urok.
Bzdura. Nie muszę rzucać uroku, żeby ci chłopcy do mnie przychodzili. Ja rzucam urok, żeby stąd poszli. Tylko Ramont był na tyle miły, że pozwoliłam mu zostać.
Nie wierzę w twoje kłamstwa i nie dam się zwieść twoim plugawym wdziękom. Zabiję cię tu i teraz!
Nie widzę powodu. Jest potworem, zgoda, ale rozumnym i zasadniczo nieszkodliwym.
Nie ma nieszkodliwych potworów, tak jak nie ma suchej wody ani zimnego ognia. Ale jeśli nie chcesz mi pomóc, sam się nią zajmę.
Odradzam, stanowczo odradzam.
Wrócę tu jeszcze z kimś, kto nie nosi miecza dla ozdoby.
Czemu mnie uratowałeś? Bo jeśli myślisz, że z wdzięczności pójdę z tobą do łóżka, czeka cię zawód. Nie robię tego z Wiedźmina.
A czemu, jeśli można wiedzieć? Nie lubisz, jak facet ma blizny?
Nie lubię, jak facet śmierdzi krwią, a od was zawsze ją czuć. Krew biesów, czartów, moich braci.
Zdarza się, prawda, ale w przeciwieństwie do ciebie, biesy i czarty
Nie mają pełnych piersi, pięknego lica, wiem. Dlatego tak łatwo przychodzi wam je zabijać.
to trochę bardziej skomplikowane, ale mniejsza z tym. Nie znaczy nie, rozumiem. Możesz odwdzięczyć się inaczej. Szukam kwiatu kurzy śladu, a ty znasz ten las jak własną kieszeń, więc może mnie pokierujesz.
Nawet cię zaprowadzę. A ty, Ramon, zrywaj dalej fiołki, tylko już same w kolorze indygo.
Indygo to znaczy niebieskie?
Nie, indygo znaczy indygo. Mężczyźni.